O nie, Kicek został uwięziony! Jeśli chcecie go uratować, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Macie na to pięć sekund! No, jeszcze trochę, zostaw łapkę. Nice! Udało się! Masz, Kicek, marchewki, idziemy stąd. Witajcie, moi drodzy, z tej strony Matruner. Witam was w kolejnym odcineczku, moi drodzy. Dzisiaj udało się, udało się. To właśnie dzięki wam udało mi się e, zdobyć nowy samochód. Właśnie po niego dzisiaj się wybierzemy. A więc słuchajcie, na samym starcie zostawcie łapkę w górę. E, napiszcie w komentarzu, uwaga, uwaga, napiszcie w komentarzu samochód, a przypnę wam serducho, więc moi drodzy, zróbcie to oczywiście w komentarzach. No a my, moi drodzy, w tym momencie udajemy się właśnie po nasz nowy samochód. Patrzcie, mam tu przygotowany spray, mam nawet kluczyki już do swojego samochodu i nawet trochę benzyny, żeby zatankować właśnie ten samochodzik. Słuchajcie, możemy wsiadać właśnie w nasze autko. No i ruszamy, i ruszamy od razu właśnie po nasz nowy car. Dobrze, więc fajnie, fajnie akurat się składa, bo ym, gość już tutaj wystawił nasz samochód. Mamy kluczyki już odebrane, więc warto by było po prostu od go o, po prostu odebrać. Dobrze, jest! Patrzcie, moja maszyna! Był taki zakład, że jeśli dobijecie, uwaga, osiem tysięcy łapek w górę, no to komendant właśnie dla mnie przeznaczy nowy samochód. A więc słuchajcie, udało wam się, pod ostatnim odcinkiem było ponad dziesięć tysięcy, ponad około jedenaście tysięcy łapek w górę, a słuchajcie, jeśli uda wam się pod tym odcinkiem dobić tak z piętnaście tysięcy łapek w górę, no to moi drodzy, e, komendant powiedział, że będę mógł swoje sprawy załatwiać samolotem, więc bardzo, bardzo was bym poprosił o zostawienie łapki i moi drodzy, wsiadamy od razu w nowy samochód, tylko musimy go odrestaurować, tak, jak, jak to powinno być policyjny. Słuchajcie, komendant powiedział, że ma to być koniecznie niebieski samochód, trochę musimy go, e, uwaga, tutaj trochę podrobić, bo raczej musimy zatankować. Dobrze, patrzcie, mamy prawie cały zatankowany, świetnie. Dobrze, wyrzucimy tutaj karnister, ktoś sobie tutaj będzie miał. Dobrze, więc patrzcie, teraz możemy sobie wsiadać. No nie, ta fura jest o dużo, dużo lepsza. Oj, czekajcie, bo tu jakieś mam w ogóle wezwanie. O co chodzi? Czekajcie, w wiadomościach coś mam. Wezwanie, jest jakieś wezwanie. Okej, read. Akcja na drodze, ktoś doznał wypadku. E, proszę się stawić. Okej, słuchajcie, mamy jakiś wypadek. Dobra, szybko. Słuchajcie, musimy wsiadać yy, i włączamy syrenę. Dobra, jedziemy, moi drodzy, gdzieś na drodze. Słuchajcie, musimy się tutaj zastanowić, gdzie. Okej, pojedziemy tutaj. O, jest, widzę, widzę już coś, widzę zdarzenie. Dobrze, że dojeżdżamy tutaj na miejsce zdarzenia. Fajnie, fajnie, akurat możemy tutaj e, stanąć. Okej, wysiadam. O, jestem.
Co jest grane? Patrzcie, policja już jest tutaj i mamy faktycznie jakieś zdarzenie. O kurcze, patrzcie, nawet wszystkie rzeczy się wysypały z niego. Kto to jest taki? Słuchajcie, musicie mi pomóc. Kto to taki jest? Czy to jest jakaś postać z Brawl Stars? Chyba tak. Dobra, napiszcie w komentarzu, jak on się może nazywać. Kto to w ogóle jest? To jest jakiś kaktus, coś takiego. Nie wiem, nie wiem, może się dowiemy w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, ale mamy tutaj jakieś dowody w sprawie, bo zobaczcie, co on miał przy sobie, jeśli doszło do takiego zdarzenia. Okej, widzę, że tutaj mamy trzy kaktusy. Dobra, zbieramy te kaktusy. Zbierzmy tych kaktusów dużo, dużo więcej. Okej, mamy siedem, więcej już tutaj nic nie ma. Jest jakiś kurczak, Sio, sok jabłkowy? O co chodzi? Sok jabłkowy przy właśnie takim zdarzeniu? No to jest naprawdę coś strasznego. Słuchajcie, moi drodzy, napiszcie w komentarzach, bo oczywiście będziemy robić śledztwo właśnie w tym odcinku. Chciałbym, żebyście napisali, kto mógłby to zrobić. Musicie mi pomóc. Właśnie od was to zależy, że czy ta sprawa zostanie rozwikłana, więc moi drodzy, zostawiajcie właśnie w komentarzach, możecie napisać, czy ktoś to mógł zrobić. Dobra, wiecie co, ja muszę oczywiście tutaj wezwać pogotowie, bo kurczę, on jeszcze, słuchajcie, um, żyje, mam nadzieję, że wszystko z nim jest w porządku. Dobra, e, więc w takim razie po prostu będziemy musieli e, pojechać, słuchajcie, do pierwszego miejsca. Co to się mogło stać? Słuchajcie, ja mam taki w ogóle pomysł, że tutaj niedaleko jest kwiaciarnia, wiecie co, można tutaj kupić kaktusy. Właśnie dlatego wo- wolałbym po prostu pójść i zapytać się kogoś, czy ktoś tam pracuje, czy, czy coś wie na ten temat, czy ktoś wie, kto kupował takie kaktusy. Właśnie, o, mamy tutaj, zobaczcie, jest tutaj kwiaciarnia, jest mnóstwo kwiatków i chyba te właśnie te kaktusy pochodzą stąd i będziemy oczywiście szukali podejrzanych. Okej, dobra, patrzcie, mamy tutaj, y, są kaktusy, patrzcie, jest kaktusów, ale dobra, poszukamy kogoś, kto może sprzedaje tutaj te kwiaty. O, dzień dobry, pani Olu, dzień dobry. Powiem pani, czy pani coś wie na temat takich kaktusików? Czy pani może komuś sprzedawała te kaktusy, czy, czy coś takiego?
Witam, witam. Y, tak, to są kaktusy z mojej, z mojej tutaj, e, mojej kwiaciarni, więc proszę pana, ja nie wiem, e, ostatnio przypominam sobie, kupował ode mnie taki jakiś zielony pan, taki zielony pan, mm, nie wiem, jak on się nazywał, ale kupił osiem sztuk.
Był u pani zielony gościu i ma, i kupił osiem kaktusów. Ej, musimy sprawdzić, czy... Dobra, proszę pani, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za takie informacje, jak coś będziemy się odzywali. No, słuchajcie, to jest akcja normalnie stulecia. Wiecie co, ja tak się muszę zastanowić w momencik. Moim zdaniem po prostu te kaktusy są z tej e, tutaj e, zagrody, nie wiem jak to powiedzieć, kwiaciarni, no po prostu to jest kwiaciarnia i wiecie co, te kwiaty, e, czy te, te kaktusy po prostu Było ich osiem, więc muszę się zastanowić, co tu zrobić. Czy szukamy jeszcze jednego e, kaktusa? Może gdzieś e, ten zielony gostek po prostu e, gdzieś go... Gdzieś tego kaktusa jednego zgubił. Dobra, będziemy się rozglądali, bo słuchajcie, on szedł tą stroną i ewidentnie gdzieś musiał z- zgubić tego kaktusika, dlatego będziemy szukali, słuchajcie, będziemy szukali, gdzie jest ten kaktus. Tutaj nigdzie nie ma, ale przejedźmy się po prostu dalej. Okej, dobra, jak widzicie, tu nic... O, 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 znalazłem coś, patrzcie. Tu przy kwiatkach i to jest jakiś szulkerowa skrzynia, ale nic, szulkerowej skrzyni nic praktycznie nie ma. Dobrze, e, czyli kaktusów tutaj nigdzie nie znajdziemy w tym momencie. No szkoda, szkoda, bo powiem wam szczerze, że e, jestem trochę tutaj rozgoryczony, bo ktoś musi mieć tego kaktusa, nie wiem. Dobrze, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Okej, policja tutaj pilnuje dalej tego miejsca zdarzenia. Ym, dobra, gdzie tu pojechać? Słuchajcie, sok jabłkowy albo kurczaki. No kurczaki gdzie są? W K F C, może podjedziemy do K F C. Zapytamy się, czy oni coś wiedzą na ten temat i zaraz będziemy... Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy to mogła być ta Ola, która sprzedawała oczywiście te e, wszystkie kak- e, kaktusy. Dobra, patrzcie, tutaj w ogóle można sok jabłkowy sobie kupić. Patrzcie, tutaj nawet są soki jakieś pomarańczowe i jest K F C, świetnie, dobra, to chodźcie po prostu e, po, popytamy się tutaj. Zobaczcie, mamy tutaj faktycznie dużo kurczaków, nawet taki sam jak tutaj, pieczony kurczaczek. Okej, tu nawet jakieś kanapki z kurczakiem są, patrzcie, i, i z jakimś serkiem, o kurczę, dobrze, fajnie. Dobrze, tutaj zobaczcie, w K F C chyba są dolewki, więc można sobie Creeper Cole dolać w każdym momencie. Mm, tu co to jest? Sand Chips, Lays, a tu chipsy mamy, okej. Okay. <clears throat> Dobra, tutaj kolejny jest jakiś dystrybutor, który można sobie zamówić. O, Sanders, patrzcie, dzień dobry panie Sanders. E, powie mi pan, e, czy coś tutaj pan wie na temat kurczaków? Czy ktoś zamówił po, o, ostatnio jakieś kurczaczki, czy coś takiego?
Witam pana, witam serdecznie, najlepsze kurczaki w mieście. Proszę pana, tak, ostatnio ktoś był, ale już nie pamiętam, kto to mógł być. No, coś było ostatnio, takie większe zamówienie, ale chyba no nic się nie stało, prawda?
No na razie, wie pan co, nie mogę zdradzić zbyt dużo szczegółów, bo niestety, ale to jest sprawa na razie e, tajna, wie, wie pan co, po prostu takie są przepisy, nie można nic, żadnych informacji udzielać e, nikomu. E, proszę pana, no widzę, że tu pan się troszkę denerwuje, ale no dobra, to jest trochę zrozumiałe, bo tu policja w nocy przychodzi do pana i się pyta o jakieś rzeczy. Dobra, proszę pana, w takim razie ja będę po prostu sobie tutaj gdzieś chodził.
Może się po prostu rozejrzę tutaj u pana i zobaczymy, co tutaj pan ma w ogóle w tym, w tym K F C, w tej restauracji. Dobra, tutaj można creeper cole, patrzcie, nawet tutaj jest, jedna wyskoczyła. Co my tutaj mamy? Co to w ogóle jest? Czy to są śmietniki? To są chyba śmietniki, więc w śmietniku na razie nic nie ma. Chyba że, słuchajcie, można to kliknąć jakoś. Nie, tutaj nic nie ma. Dobra, tutaj mamy jakiegoś kwiatka, ale ej, patrzcie. E, ten pan Sander, em, Sanders, słuchajcie, on ma jakiegoś bzika na punkcie kwiatów, więc patrzcie, tu w ogóle jakieś roślinki ma, tu ma roślinki. Mm-hmm, no nie wiem, moi drodzy, kurczę, także musicie mi pomóc, napiszcie, czy mógł być to pan Sanders. Ja po prostu jeszcze zajrzę tutaj do łazienki, zobaczymy, co takiego jest. Okej, tu jest jakiś kibelek, więc więcej nic chyba nie ma, a jest to kolejny jakiś kwiat. Ej, patrzcie, patrzcie, tu jest kaktus, jeden, którego brakowało. Dobra, ja muszę go zabezpieczyć, słuchajcie, e, oczywiście rekwiruję ten, e, ten, tą doniczkę i ten kwiatek, e, więc bardzo by po prostu był zdziwiony, jeśli to nie byłby właśnie Sanders. Ostro, dobra, idziemy, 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 moi drodzy. Dobrze, także patrzcie, tu nawet jest ten Sanders tutaj na tym, na K F C. E, to jest chyba on, co nie? Napiszcie w komentarzach, czy to jest właśnie on. Dobra, jedziemy teraz po ten sok, zobaczymy, co będzie właśnie akcja z tym sokiem. Czy coś nam e, będzie oczywiście wiadomo, właśnie jeśli wejdziemy do tego, e, do tej soczkarni, tak mo- można to nazwać, nie wiem, jeśli wiecie, jak nazwać sklep, gdzie sprzedają soki, jakieś e, owoce, <laughs> dajcie znać, a my będziemy po prostu teraz już szli tu po ten sok i zobaczymy, co właśnie oni powiedzą na ten, na temat tego soku. Dzień dobry, pani Aniu, dzień dobry. E, czy pani sprzedaje soczki?
Witam, witam, witam pana. Tak, ja sprzedaję soczki. No, zostały mi tylko jabłkowe, no i na razie to mm, <laughs> tylko takie mam soczki. Jeśli pan chce, to proszę bardzo, może pan sobie kupić.
Pani Aniu, spokojnie, spokojnie. Nie wiem, czemu pani jest taka zdenerwowana. Rozumiem, że w nocy policja przychodzi do pani tutaj do sklepu, no i takie pytanie zadaje. Dobrze, proszę pani, ja tutaj znalazłem taki sok jabłkowy i po prostu chciałem e, sprawdzić, czy pani ma takie soki. Dobrze, rozejrzyjmy się. Patrzcie, sok jabłkowy to jest chyba nawet ten sam, co ja mam. E, fajnie, dobra, czyli mamy kolejną poszlakę, czyli w tym sklepie faktycznie sprzedawane są soki jabłkowe. Dobrze, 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 bardzo fajnie. Dziękuję pani Aniu, ja po prostu będę szedł i w tym momencie chyba po prostu będę musiał jechać na miejsce zdarzenia. Zobaczymy, czy e, ten właśnie em, ten gostek jest po prostu dalej tam, czy go już zwinęli. Dobra, zobaczymy, słuchajcie, także widzimy się na miejscu zdarzenia. Świetnie, dostałem informację, że nasz, słuchajcie, pacjent będzie już w W szpitalu, także zaraz będziemy do niego, po-, podjedziemy, oczywiście spiszemy wszystkie e, dowody w tej sprawie, zaraz wszystkiego się dowiemy, moi drodzy, mam nadzieję, że pamięta z tego zdarzenia i zobaczymy, co się takiego stało i zaraz tam do niego dojedziemy. Zobaczcie, szpital jest już tutaj, jest tuż, tuż, więc zaraz będziemy oczywiście na miejscu. Dobrze, mamy, mamy tutaj szpital, zaraz podjeżdżamy i zapytamy się, co takiego, co oni wiedzą dokładnie. O kurczę, królik, o Jezu, uciekł, dobra, dobrze, że on uciekł. Dobra, w tym momencie, patrzcie, mamy tutaj hospital, czyli szpital. Wchodzimy, oczywiście zobaczymy, co oni mogą nam powiedzieć. O Jezu, jakiś ślimak, co to jest za robal? Halo, robalu, robalu. O Jezu, przepraszam, ale go uderzyłem niechcący. Dobrze, patrzcie, jest szpitalek, okej, wchodzimy, zamykamy drzwi. Dzień dobry wszystkim. O Jezu, ile tu lekarzy. Dobrze. Dzień dobry panu, czy mi macie takiego zielonego pacjenta? Ostatnio powinien być tutaj przywieziony. Muszę z nim po prostu porozmawiać.
E, Witam pana. Tak, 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 tak. Jest. Proszę schodami, e, p, oczywiście żółtymi schodami e, na pierwsze piętro i tam po prawej stronie powinien być Spike.
Okej, czyli on się nazywa Spike, ma się rozumieć. Fajnie, dobrze, czyli mamy Spike'a. Dobrze, czyli słuchajcie, czy to nie jest ten Spike z Brawl Stars? Musicie mi dać znać, oczywiście w komentarzach, dajcie znać, ja chwileczkę tu oczywiście pomyślę. Dobra, także złapa zostawiona, mam nadzieję, że idziemy, oczywiście się dowiemy, kto mógł to zrobić. Napiszcie w komentarzach, kto z, oczywiście to zrobił i jeśli napiszecie prawidłową odpowiedź, słuchajcie, bardzo prawdopodobne, że dostaniecie serducho ode mnie, więc moi drodzy, e, wpiszcie w komentarzach, czy to mógłby, mogła być Ola, e, oczywiście ta od e, kwiatów, czy to mogła być e, ten Sanders od K F C i czy to mógł być, słuchajcie, em, pani Ania właśnie ze sklepu z sokami. Dobrze, tutaj patrzcie, mamy Spike, jest Spike. Dobra, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Zaraz wszystkiego się dowiemy. E, dzień dobry, o Jezu, ale pan tutaj... Dobra, dzień dobry, mam nadzieję, że wszystko w porządku. O, widzę, pan już głową rusza. Dzień dobry panu, ja chciałem pomóc panu, po prostu chcę się dowiedzieć, co się takiego stało. Proszę mi o wszystkim powiedzieć.
Ojejku, jestem taki obolały. Wie pan co? Ja nic nie pamiętam z tego zdarzenia, tylko pamiętam tyle, że gonił mnie jakiś gość, taki w bi- białym e, ub- ubraczku i mówił, żebym oddał mu kaktusa, bo nie ma co postawić w kibelku. O, no i tylko tyle pamiętam. I zaraz biegłem, biegłem i uderzyło mnie jakieś auto przyjeżdżające. To tyle.
Okej, okej, panie Spike. Yy, więc wszystko zaczyna się kleić. Dobra, tego kaktusa musiałem zostawić oczywiście do analizy, e, więc wiemy już, kto mógł to zrobić. Moi drodzy, czy wy wiecie? Napiszcie w komentarzach, czy wy wiecie, kto to mógł to zrobić. Jeśli tak, napiszcie o tym w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, a my lecimy oczywiście do tej osoby i zobaczycie, zobaczycie, co się oczywiście z takimi osobami dzieje. Oczywiście musimy coś z tym zrobić, także moi drodzy, ja oczywiście startuję i jedziemy od razu właśnie w tamto miejsce i zobaczymy, Co takiego się tam wydarzyło, co on może powiedzieć na to właśnie ta osoba, która będzie oczywiście tutaj przez nas ścigana w tym momencie. Także jedziemy do niej i zaraz, zaraz wszystko zobaczycie. Okej, ja już dojeżdżam do miejsca zdarzenia, jestem już tak normalnie poddenerwowany, dlatego ta akcja będzie naprawdę ostra. Moi drodzy, czy to była pani Ania, czy to był pan Sanders, zaraz wszystkiego się dowiecie. Ja już mam swoje tutaj typy i właśnie w tym momencie wchodzimy do K F C. Dzień dobry. Niestety, ale pan musi być zatrzymany. Niestety pan do, popuścił się, dopuścił się pewnego złego czynu, który oczywiście y, skutkuje tym, że musi zostać pan zatrzymany i sprawa musi zostać wyjaśniona, więc proszę pana, niech pan teraz w tym momencie y, zbiera, zamyka ten K T K F C i niestety, ale pan musi zostać wyprowadzony stąd i tyle panu powiem, że ten kwiatek, który pan tutaj ukradł, to był tak naprawdę y, narzędzie y, po prostu przyczyniające się do tego e, złego czynu, którym oczywiście ucierpiał pan Spike, oczywiście kupił u pana kurczaki i pan naprawdę takie rzeczy tutaj robi.
Przepraszam, ja myślałem, że nic takiego się nie wydarzy. Proszę mi wybaczyć, proszę mi wybaczyć.
Niestety, niestety panu nic już nie pomoże, niestety będzie musiał pan odsiedzieć parę tutaj e, miesięcy w więzieniu za takie rzeczy. A wy, moi drodzy, oczywiście, jeśli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem i pamiętajcie, żeby zostawić oczywiście tutaj w komentarzu, czy to właśnie e, pan Sanders mógł to zrobić. Więc, moi drodzy, widzimy się w kolejnych filmach, do zobaczenia, hejo!